Witam panowie i panie, z tej strony imirr. Dzisiaj jesteśmy na demie, nie wiem jak to nazwać, no nie technologicznym, ale demie po prostu stworzonym przez jedną osobę Dusta 2 na Unrealu 5, także fajne naprawdę, no już widzicie, że ładnie wygląda. Jeżeli chcecie pobrać, to na moim Discordzie będzie link, także zapraszam was na mojego Discorda, link oczywiście do mojego Discorda jest w opisie. Kurde, no wygląda to bajecznie, ja mam kartę GTX 1080 Ti, sprawdziłem sobie i zżera aż 80% zasobów sama ta gra. Wydaje mi się, że nie ma tutaj nawet 60 FPS-ów aktualnie, także jest naprawdę, naprawdę ciekawie. Kurczę, jak to ładnie wygląda, wręcz dziwnie. Kojarzy mi się, był taki jeden render fotorealistyczny jakiegoś domu, był test na chyba Unity akurat. O Jezu, ale to się dziwnie odczytuje, no bo mi karta chyba nie wyrabia. No, to był taki test i właśnie mam taki podobny feeling do tego. To dosyć niekomfortowe, że Dust 2 wygląda tak ładnie. No niestety dużo tutaj dostępu do tego Dusta 2 nie mamy, bo mamy tylko shorta, w sensie to wejście tutaj na shorta. Longa całego będziemy mieli, zaraz wam pokażę. No i ja oczywiście site. W razie twórca jeszcze tworzy tego, <laughs> powiedzmy, Dusta 2 do końca. Chce stworzyć tę grę tak, żeby po prostu była dopracowana, no i równocześnie, żeby była jeszcze cała mapa, oczywiście multiplayer i tak dalej, także super, będzie po prostu super. Nie wiem, czemu tutaj auta nie ma, tylko jest to, nie wiem, czy to są jakieś default assety, nie mam pojęcia, bo nie znam się niestety na tworzeniu gier. Jak wygląda ogólnie odczytywanie? No u was to oczywiście będzie trochę inaczej wyglądało niż u mnie, bo jednak to jest na tyle ładne jakościowo, że podejrzewam, że będą piksele na tym materiale, no niestety, no ale to jest YouTube, tego nie oszukasz, ale chyba się dużo rzeczy nie odczytuje. Ta woda wygląda tak, kurde, no akurat woda to tak średnio wygląda, no ale ja nie mam też RTX-a, także nie wiem, czy ray tracing jest w tym demku, no ja niestety nie odpalę, jeżeli nawet by było, nic tutaj się nie da ustawić. O, pokażę wam respa CT, czemu nie, niech będzie. O, tak jak mówię, macie linka do pobrania, możecie sobie odpalić, jeżeli macie oczywiście kompa, który odpala. Patrzcie, cień rzuca się po prostu z drzewa tutaj, to jest naprawdę fajnie wygląda. Widziałem, że na wcześniejszym demku ogólnie to światło było mocniejsze. Dużo osób pisało, że im się to podoba. Ja osobiście uważam, że światło, które jest aktualnie zrobione, jest o wiele bardziej realistyczne, bym powiedział. No aktualnie to jest albo jakaś wczesna pogoda, no wczesna pogoda po prostu, nie na tym daście. Wolałbym zobaczyć bardziej słoneczną. Pod tym względem to akurat wolałbym bardziej słoneczną zobaczyć, no bo tutaj widzicie, że słońce jest dosyć nisko, więc no to jest raczej wczesna pora, ale generalnie wygląda to bardzo spoko. No jeżeli chodzi o respa, no to no, nie wygląda jak resp CT, poza tym, że ułożenie tego po prostu, powiedzmy pomieszczenia respa jest takie samo, no ale oprócz tego no to nie wygląda to dokładnie tak samo. Wiecie co? Pamiętam, że jak robili właśnie taką grę na telefon CS:GO Mobile, no to właśnie bardzo podobnie z tej perspektywy tutaj akurat stało auto chyba, jeżeli dobrze pamiętam, no to właśnie tutaj zdjęcie bardzo często, to zdjęcie z tej perspektywy latało na necie i <laughs> no kurde, z tym mi się to kojarzy, wygląda bardzo podobnie.
Dobra, pokażę wam dalej w sumie, czemu nie, czy coś tutaj jest ciekawego na tym logo? No trochę się pozmieniało, nie pamiętam, czy jest to graffiti, szczerze powiedziawszy. O, tutaj patrzcie, jak słońce fajnie pada. No czegoś takiego raczej nie uzyskamy niestety na Source 1, na Source 2 jak najbardziej, co widać m.in. po przekonwertowanej mapie Dusta 2 nowego z Source'a 1 z CS:GO do Half-Life Alyx. Te drzewa fajnie wyglądają, ale no, jakby problem tego demka jest taki, a to oczywiście pewnie wina mojej karty graficznej, tej no właśnie 1080 Ti, która ledwo wyrabia, że widzicie, może nie widzicie tego na materiale, ale trochę te drzewa jak się rusza, to drzewo jak się rusza, te gałązki są rozpikselowane na takich krańcach po prostu i to dziwnie strasznie wygląda. Nie wiem, czy to widać, specjalnie nie ruszam kamerką, żeby bitrate się dopasował do tego, żebyście to widzieli. Mam nadzieję, że to widzicie. Oj, trochę ruszyłem kamerką, więc może się rozpikselowało. Mam nadzieję, że to widzicie. Trochę jest to no trochę dziwne, trochę dosyć dziwne. No jak już chcemy wejść sobie po prostu za drzwi, no to niestety nie ma możliwości. Beczka fajnie wygląda, strasznie mi się podoba beczka, chociaż wolałbym, żeby wyglądała tak jak w CS-ie Go, ale no mówię, no to jest na razie alfa, także będzie pewnie coś tutaj testowane. Swoją drogą, no dowód tego, że to jest Unreal Engine, no to macie tutaj konsolę z Unreal Engine'a, chyba w każdym Unrealu jest dokładnie taka sama. Śmiesznie ta woda wygląda, fajnie by było, jakby jeszcze kapała czy coś takiego, to by było super, na pewno się da coś takiego zrobić na Unrealu 5, jestem prawie przekonany. Mapy wyglądają fajnie, ale tak na tym Unrealu 5, ale trochę niepokojąco według mnie. Może za bardzo realistycznie, jest to po prostu niepokojące. O, w ogóle skoczmy sobie poza tekstury. Niestety fly na tym demku wygląda dosyć dziwnie, po prostu nie mamy grawitacji, nie mogę lecieć do góry, niestety, więc będę musiał znaleźć jakiś sposób, żeby się dostać na górę. Czekajcie, zrobimy może tak, że skoczę i wpiszę... Aj, nie zdążyłem. Mogę sobie wpisać chyba komendę. O, i będzie wpisana, dobra. To może sobie zrobimy tak, że skoczę tutaj, skoczę tutaj, kliknę Enter. O, i chyba mi się uda poza tekstury dostać, a jednak się nie uda, więc trzeba kombinować. O, chyba wykombinowałem i poleciałem trochę wyżej, patrzcie. Jak wygląda ta mapa poza teksturami, no tutaj tak trochę leniwie nałożono, no ale to jest niewidoczne, także bez różnicy. Zastanawiam się, czy coś tutaj jest, no oczywiście poza skyboxem i poza tymi budynkami, które no muszą być na backgroundzie, żeby jako tako wyglądać i żeby wyglądało to realistycznie. Zastanawiam się, czy... No jak to drzewo z bliska wygląda? Te liście są wysokiej jakości. No widzicie, te cienie są takie poszatkowane. No ale to mówię, wina raczej mojej karty graficznej. O, czy mogę się odbić od tej lampy, żeby... O, może? Polecieć wyżej? Chyba nie, ale od te... Oj, najgorzej. Spadłem. O, pięknie, dobra, ale odbite. Ej, co to jest tutaj? Czemu to jest postawione w ogóle? Nie wiem, czemu to jest postawione, przecież tego totalnie nie widać. A może widać? Nie wiem, ale chyba niestety nic nie jest wyrenderowane. To jest resp CT. Tu nie jest nawet tekstura nałożona, na przykład z tej strony, nie wiem, czemu jest tekstura nałożona, ale jedno co zobaczyłem, patrzcie, okna jak są śmiesznie zrobione, widzicie, taka dziwna czarna warstwa. No i z zewnątrz to wygląda oczywiście fajnie, nie? No wewnątrz to ciekawe bardzo. No takie sztuczki są według mnie bardzo ciekawe po prostu, jak wygląda właśnie tworzenie takich iluzji optycznych, żeby to wyglądało, że coś faktycznie jest w środku. No w sensie jest ciemno, ale że faktycznie jest tam jakaś głębia. Tu jest okienko oczywiście.
Ciemno jest, jakaś tekstura nałożona na to okienko, no fajnie to wygląda po prostu. No niestety nic raczej nie ma poza mapą po prostu, żeby sobie zobaczyć. O, patrzcie, tutaj coś jest, ale raczej czy ja chcę tu wejść? A, możemy wejść, czemu nie? Wejdziemy sobie, pyk, o. No chyba dalej nic nie ma. <laughs> Raczej nie, to jest to CT nasze kochane. Tutaj tak dziwnie nałożona tekstura, no nie, no nic tutaj nie ma. Trochę też poszukałem jeszcze, zrobiłem cięcie i poszukałem, no niestety nic totalnie nie ma, żeby wam pokazać w tym demku, jak będzie jakieś nowe i oczywiście coś dużego się pojawi, typu na przykład ten Dust będzie cały, albo będzie możliwość strzelania w tym demku czy coś, to chętnie wam pokażę. Na razie nie będę zabierał waszego czasu, no bo to według mnie jest dosyć zbędne i nic wam nie mówię, no nic więcej nie pokażę, więc nie ma co. Żegnam się z wami, zapraszam poniedziałek, środa, piątek na live'a na Twitchu, robię regularnie, poza tym oprócz tego robię ninja streamy na Discorda, żebyście sobie pobrali, żebyście ze mną pogadali z innymi, mamy miłe osoby na Discordzie, także naprawdę zapraszam <laughs> pogadać sobie po prostu i tyle, cześć, żegnam się z wami, widzimy się w następnym odcinku, elo.